Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii. Dziękuję. Przez prawie 3 dekady przedwczesna śmierć księżnej Diany dręczyła świat pytaniami bez odpowiedzi i niezagojonymi ranami. Od uroczystego milczenia, które nastąpiło po jej śmiertelnym wypadku samochodowym w 1997 roku, przez wieczną sympatię społeczeństwa i pragnienie sprawiedliwości, Diana pozostawała ukochaną i enigmatyczną postacią. Jednak teraz, dekady później, skromne, ale monumentalne ogłoszenie wydane przez Pałac Buckingham przełamało milczenie. Nie było to wielkie przemówienie ani transmisja w godzinach szczytu, tylko krótka informacja prasowa. Oświadczenie, które wstrząsnęło mediami i odnowiło każdą teorię, każdą wątpliwość, każdą emocję wokół księżnej ludu. Wszystko zaczęło się jak szept. W szary poranek wtorku Biuro Komunikacji Królewskiej dyskretnie opublikowało cyfrowe oświadczenie. Większość ludzi przeczytała je przelotnie, oczekując aktualizacji dotyczących wydarzeń królewskich lub prac charytatywnych. Jednak w tym krótkim komunikacie znajdowała się wstrząsająca wiadomość. W związku z ostatnimi wydarzeniami związanymi z miejscem pochówku księżnej Diany, rodzina królewska analizuje materiały, które mogą prowadzić do formalnego śledztwa. Chociaż język był spokojny i opanowany, implikacje były zupełnie inne. Sugerowały, że odkryto coś znaczącego w miejscu pochówku Diany w Althorp, co wystarczająco uzasadniałoby oficjalne dochodzenie. Reakcja publiczności była natychmiastowa. Szok, spekulacje, lęk i zbiorowe przemyślenia na temat bólu doświadczanego globalnie od 31 sierpnia 1997 roku. Ponad 2,5 miliarda ludzi oglądało jej pogrzeb. Ten dzień stał się punktem zwrotnym w historii nowoczesnej monarchii. Teraz, z tymi nowymi informacjami, wydawało się, że zostaliśmy znowu wciągnięci w nierozwiązane sprawy przeszłości. Moment był szczególnie delikatny. Król Karol przechodzi teraz leczenie raka. Książę William podejmuje coraz większe obowiązki królewskie. Książę Harry nadal dystansuje się publicznie od korony. A mimo to, w tej napiętej atmosferze, Pałac Buckingham zrzucił bombę. Publiczność zadawała sobie pytanie, co dokładnie zostało odkryte. Tradycyjnie członkowie brytyjskiej rodziny królewskiej są pochowani z wielką ceremoniałem w miejscach takich jak Opactwo Westminsterskie lub Kaplica Świętego Jerzego. Diana jednak nie została. Zamiast tego została pochowana na izolowanej wyspie na jeziorze Oval, na posiadłości rodowej Spencerów Althorp. Decyzja, podjęta przez jej brata Karola Spencera, była publicznie uzasadniona jako środek mający na celu zapewnienie prywatności i spokoju kobiecie nieustannie prześladowanej przez media.
Jednak niektórzy kwestionowali ten izolowany wybór. Bez bezpośredniego dostępu do grobowca i tylko dalekich widoków dozwolonych, miejsce wiecznego spoczynku Diany stało się niemal mityczne w swoim odosobnieniu. Teraz niedawno odtajnione dokumenty z 1997 roku przedstawiają inny obraz. Listy wymieniane między doradcami pałacu a rodziną Spencerów pokazują, że istniały napięcia i nieporozumienia. Rodzina królewska najwyraźniej nalegała na bardziej tradycyjne i dostępne miejsce pochówku, ale Spencerowie upierali się przy Althorp. Aby zwiększyć tajemnicę, zapis w dzienniku rzekomo napisany przez Dianę przed jej śmiercią wyraził pragnienie, aby być pochowaną w miejscu, gdzie ludzie mogliby ją znaleźć. To pragnienie, jeśli autentyczne, kontrastuje z niedostępną i ściśle strzeżoną wyspą, która stała się jej grobem. Ochrona wokół miejsca była i nadal jest intensywna. Uzbrojeni strażnicy, kamery monitorujące, a nawet podwodne czujniki chronią rzekomo grób. Dlaczego tak ekstremalne środki? Co oni ukrywali lub chronili? Na początku tego roku inżynierowie budowlani przeprowadzający rutynowe oceny kontrolne erozji wokół jeziora dokonali zaskakującego odkrycia. Używając skanowania sonarowego wykryli obiekt ukryty w głębokościach wyspy grobowej. Duża zamknięta betoniarnia. To, co uczyniło to odkrycie szczególnie niepokojącym, to fakt, że żadna struktura tego rodzaju nie została udokumentowana w żadnym planie architektonicznym z czasów pochówku Diany. Kształt skarbca był nieregularny i wydawał się być celowo zaprojektowany. Mapowanie echem ujawniło komory wewnątrz struktury, sugerując, że nie było to tylko podłoże lub wzmocnienie, ale coś celowo ukrytego. Zanim odkrycia mogłyby zostać ujawnione, rodzina królewska szybko zareagowała. Przesłano ekspertów z zakresu historii sądowej, archeologów, a nawet specjalistów od struktur militarnych pod surowymi umowami o poufności. Ich wewnętrzny raport, choć nie opublikowany publicznie, wskazywał, że skarbiec zawiera materiały niezgodne z oficjalnymi zapisami z 1997 roku. To odkrycie wywołało jedną z najbardziej intensywnych narad w historii monarchii. Król Karol, w rzadkim osobistym posunięciu, skontaktował się bezpośrednio z oboma swoimi synami i poprosił ich o powrót do Althorp. William, zawsze posłuszny następca tronu, szybko przyjechał z prawnymi doradcami. Harry, przybywając z Kalifornii, przyniósł osobistego prawnika, który nie był zaangażowany w sprawy królewskie. Bracia spotkali się z Karolem i jego wujkiem Karolem Spencerem za zamkniętymi drzwiami przez prawie 7 godzin. Prasa nie została powiadomiona. Nie było wycieków zdjęć. Świadkowie donosili, że książęta wyszli widocznie wstrząśnięci, z twarzami jakby białe jak kawałki kartonu.
Członek zespołu szeptał, że wyglądało na to, że widzieli ducha. Ten moment oznaczał zmianę. Monarchia, od dawna definiowana przez swój stoicki dystans, teraz musiała zmierzyć się z czymś głęboko ukrytym, dosłownie i w przenośni. I po raz pierwszy rodzina królewska nie unikała sytuacji. Zareagowała. Dokładnie o godzinie 16 czasu letniego Sir Malcolm Withers stanął przed salą prasową wypełnioną oczekiwaniem. Potwierdził, czego wielu się obawiało, a inni oczekiwali. Rodzina królewska rozważa tymczasowe otwarcie grobowca księżnej Diany. Ogłoszenie to zaskoczyło świat. Nie było już mowy o plotkach ani alternatywnych teoriach. To było realne. Ale dlaczego i co tak naprawdę znaleźli? Spekulacje wybuchły. Niektórzy wierzyli, że chodzi o odzyskanie zaginionych listów. Inni mówili o ukrytym dzienniku, w którym Diana mogła zapisać swoje podejrzenia dotyczące życia królewskiego, obawy o bezpieczeństwo i swoje relacje. Jednak najbardziej przerażająca teoria pojawiła się w obrębie pałacu. Weryfikacja DNA. Rodzina próbowała potwierdzić tożsamość lub ją chronić. Teorie stały się bardziej mroczne. Niektórzy wierzyli, że Diana została potajemnie przeniesiona, że ciało w grobie może nie być jej. Inni spekulowali na temat fałszywej trumny lub obecności wrażliwych artefaktów ukrytych z nią. Radar penetracyjny ujawnił anomalie poniżej miejsca pochówku, które były niezgodne z planami z 1997 roku, sugerując zmiany dokonane po pochówku. W miarę jak śledztwo nabiera tempa, uwaga skupiła się na wydarzeniach z 31 sierpnia 1997 roku. Noc, w którą Diana zmarła w Paryżu, była już obciążona kontrowersjami. Pojawiły się pytania. Dlaczego jej dokumenty medyczne zostały zapieczętowane? Dlaczego jej ciało zostało tak szybko zakonserwowane, zanim mogła zostać przeprowadzona pełna autopsja w Wielkiej Brytanii? Od dawna eksperci twierdzą, że tak pośpieszne balsamowanie, zwłaszcza w obcym kraju, narusza prawa prawne i królewskie. Do dziś niektóre dowody sądowe z wypadku pozostają niedostępne. Nie przyznano żadnych niezależnych analiz. Zamknięte francuskie dokumenty, brak odpowiednich procedur sądowych, szybki pochówek. Wszystko to wydaje się bardzo wygodne. Teraz, z perspektywą otwarcia grobu Diany, teorie zyskały nowy grunt. A potem pojawiło się pytanie, którego nikt nie chciał zadać na głos. A co, jeśli to nie ona znajduje się w grobie? Wśród burzy jeden mężczyzna był w centrum, Karol Spencer. Jako prawny opiekun Althorp, jego podpis jest wymagany do jakiejkolwiek zmiany w grobie.
Publicznie milczał. Prywatnie źródła mówią, że był dręczony. Obiecał Dianie spokój. Złamanie tej obietnicy, nawet w imię prawdy, byłoby zdradą. Według przyjaciół Spencer utknął między swoją lojalnością wobec Diany a rosnącym społecznym zapotrzebowaniem na odpowiedzi. Podobno książę William skłonny jest zezwolić na kontrolowane dochodzenie. Harry, z drugiej strony, wciąż jest w konflikcie. Obawia się, że akt otwarcia grobu będzie profanacją, drugą utratą swojej matki. Nawet król Karol, który zawsze wyrażał się na tematy królewskie, pozostał w milczeniu. Żadnych oświadczeń, żadnych uznanych faktów, tylko cicha, uważna obecność. Królewska Rada Doradcza zatwierdziła okres 30 dni na ostateczne rekomendacje. W tym czasie mogłyby nastąpić różne działania, od nieinwazyjnych badań po pełne ekshumacje. Świat czeka. Pielgrzymi, osoby w żałobie i osoby poszukujące prawdy gromadzą się w Althorp. Niektórzy zapalają świece, inni trzymają plakaty z napisami „Niech spoczywa” lub „Diana na zawsze”. Wszyscy są pociągani tajemnicą, która unosi się nad spokojnymi wodami jeziora. Co jest pod grobem Diany? Jakie prawdy pozostały ukryte przez 27 lat? Jeśli grób zostanie otwarty, monarchia może stanąć nie tylko wobec szczątków ukochanej księżnej, ale również przed zakopaną prawdą swojej własnej przeszłości. A gdy ten grób zostanie otwarty, świat wie, że nic już nie będzie takie samo.